Główna planeta Imperium, znana jako Świat Matka, była rządzona przez tysiące królów, aż wyczerpały się jej zasoby. Wtedy armia wyruszyła w kosmos, by podbić nowe planety. Jednak zdrajcy zgładzili króla i królową, prowadząc niektóre planety do rewolucji. Senator Balisarius wykorzystał okazję i przejął władzę oraz wysłał oddziały pod dowództwem admirała Atakusa, by odnaleźć i zdławić rebeliantów. Zapraszam do wspólnego seansu skrótu filmu o tytule Rebel Moon – Dziecko wojny. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na odległej planecie Welt farmer Gunnar przybywa na pole, gdzie pracuje Kora. Jest wieczór, a mieszkańcy wsi zebrali się na kolację ku czci myśliwego, który złapał śnieżnego łosia. Dziewczyna kończy swoją pracę i dołącza do imprezy. Myśliwy rzuca spojrzenie na dziewczynę, mając nadzieję, że odwzajemni jej uczucia, ale zachowuje się neutralnie. Wieczorem wraca do domu, który dzieli z farmerem, który kiedyś znalazł ją wśród wraku statku kosmicznego i teraz uważa ją za córkę. Stary człowiek chce, aby wyszła za mąż, ale Kora czuje, że nie zasługuje na taki los. Następnego dnia widzi ogromny statek na niebie i śpieszy, aby ostrzec mieszkańców. Wieśniacy boją się imperium, ponieważ Gunnar sprzedawał nadwyżki jedzenia rebeliantom. Jeśli wojsko się dowie, będzie kłopot. Lider wioski decyduje się spotkać z gośćmi i zobaczyć, czego chcą. Admirał Atakus i jego ludzie lądują, domagając się kupna ziarna, aby uzupełnić zapasy żywności. Lider oszukuje admirała, mówiąc, że nie mają dodatkowego ziarna, ale Atakus dowiaduje się o kłamstwie i go zgładza. Następnie rozkazuje Gunnarowi zebrać cały plon dla niego w ciągu dziewięciu tygodni i odchodzi, zostawiając swoich żołnierzy w wiosce. Żołnierze zaczynają rozpakowywać swoje bagaże. Okazuje się, że jedna z skrzyń zawiera ostatniego z robotów służących królowi. Aris prosi go o pomoc w przeniesieniu ładunku. Tymczasem jeden z żołnierzy zauważa młodą dziewczynę, Sam, ale ogranicza się do komplementu, zwłaszcza że zauważa robota, którego chce przetestować. Żołnierz zaczyna strzelać, testując, czy się zbuntuje, ale on pozostaje niewzruszony. Końcowo Aris broni robota i prawie sam pada ofiarą, ale sierżant przerywa im i kieruje robota nad rzekę, by się podmył. Sam znajduje go i siada obok niego. Robot opowiada o córce króla, księżniczce Isa, która miała rzadki dar uzdrawiania i wskrzeszania. Poddani mieli nadzieję, że wprowadzi nową erę, ale została zgładzona wraz z rodziną podczas koronacji. Po tych wydarzeniach roboty króla przestały walczyć. Sam zapewnia go, że mimo to nadal posiada emocje i daje mu wianuszek. Tymczasem mieszkańcy wioski obwiniają Gunnara za zdradzenie informacji o dodatkowym zbożu i losie lidera. On przypomina im, że są tylko rolnikami i robi to dla dobra wioski. Żołnierze ich nie zgładzą, bo nie miałby ich kto wyżywić. Kora słysząc to idzie do domu i zaczyna pakować się. Jej przybrany ojciec próbuje ją zatrzymać, mówiąc, że nadal mogą walczyć, ale dziewczyna zna siłę imperium. Żołnierze chwytają Sam i ciągną ją do domu, mając zamiar zabawić się z dziewczyną.
Jedynie młody żołnierz Aris staje w jej obronie, za co natychmiast jest karany. Widząc to, Kora prosi żołnierzy, by przestali, ale oni postanawiają, że tej nocy będą mieli dwie piękności. Kora angażuje się w walkę, pokonując jednego przeciwnika za drugim, pokazując swoje prawdziwe umiejętności. Aris również staje do walki z Imperium. Jednak sierżantowi udaje się chwycić Sam i żąda, by odłożyła broń. Robot dostrzega tą sytuację. Chwyta broń i strzela do sierżanta, uwalniając dziewczynę. Mieszkańcy wsi rozumieją, że mają teraz tylko jedną opcję – walczyć przeciwko Imperium. Następnego dnia Kora wyrusza, by odnaleźć generała Titusa, który zbiera siły przeciwko zabójcom króla. Prosi Gunnara, by zaprowadził ją do rebeliantów, po czym razem wyruszają. Gdy odpoczywają w nocy, Kora opowiada swoją historię. Kiedyś żołnierze ze świata matki wylądowali na jej planecie i unicestwili jej mieszkańców. Balisarius dowodził inwazją i z jakiegoś powodu oszczędził Korę, zabierając ją na swój statek, gdzie dziewczynka dorastała i stała się jednym z żołnierzy Imperium. Senator uważał ją za swoją córkę i był dumny z jej sukcesów wojskowych. Dlatego wie, co czeka mieszkańców planety Welt, jeśli nie zaczną się bronić. Para dociera do miasta portowego i decydują się odpocząć w barze, ale jeden z gości zauważa Gunnara i proponuje kupić go od Kory. Gdy odmawia, ten wyciąga broń, jednak Kora szybko go wyjaśnia. Kobieta pyta obecnych o informacje na temat generała Titusa. Jedna z dziwnych kreatur odpowiada, że generał zarabia na życie, walcząc na arenie gladiatorskiej w Polok. Wtedy mężczyzna obrażony przez Korę wchodzi do baru w towarzystwie dwóch współpracowników. Teraz jest pewny swojego zwycięstwa i gdy Kora daje im ostatnią szansę, by się wycofali, zaczyna się walka. Trwa zażarta wymiana ognia, którą z czasem wygrywa Kora dzięki nabytym umiejętnościom podczas szkolenia w Imperium. Kora dostrzega mężczyznę, który ją obserwuje. Gdy jest w tarapatach, pomaga jej i oferuje swój statek, ponieważ również wybiera się do Pollock. Wkrótce statek startuje, wtedy Kai przyznaje, że najpierw muszą zatrzymać się na małej planecie Frontier, bo ma tam interesy. Tymczasem Atakus ładuje swoje ciało energią ze świata matki i dowiaduje się, że agent rebeliantów został schwytany. Statek ląduje na ranczu, gdzie jest więziony Tarak, chłopak, którego Kai proponuje do drużyny Kory. Właściciel uwolni go, pod warunkiem, że okiełzna gryfa, w innym wypadku wszyscy staną się jego własnością. Tarak każe uwolnić gryfa i zaczyna z nim rozmawiać. Po chwili gryf się uspokaja i pozwala mu się dosiąść. Gdy się unoszą, zaczyna się ich walka w przestworzach. Tarak kilka razy jest bliski upadku, gdy gryfowi w końcu się udaje go zrzucić. Tarak korzysta z terenu i ponownie Skacze na jego grzbiet, po czym stwór się uspokaja i wracają na rancho. Zachwycony ujarzmioną bestią właściciel uwalnia taraka, po czym sam próbuje polatać, ale gryf nie jest zadowolony i go zjada. Statek leci na planetę kopalni kobaltu Dagus, gdzie mieszka utalentowana wojowniczka Nemesis. W tym momencie dowiaduje się, że dziecko jednego z pracowników zostało schwytane przez przedstawiciela rdzennej rasy planety. Kobieta pająk mści się za swoje dzieci i swój ród, a próby rozmowy z nią nie wchodzą w grę. Kora i jej drużyna obserwują mistrzowski fechtunek Nemesis z podziwem. Następuje moment, kiedy pająkowata kobieta wypuszcza dziecko, Gunnar biegnie jej z pomocą i zabiera ją. Teraz Nemesis może swobodnie walczyć, nie martwiąc się, że uszkodzi dziewczynkę. Po chwilowych problemach z kobietą pająk, wojowniczka unicestwia stworzenie, ale nie cieszy się zwycięstwem, ponieważ to ludzie są winni tej tragedii. Dołącza do drużyny Kory, a statek zmierza w kierunku planety Polok. Kora chwali Gunnara za jego czyn, po czym wyznaje, że była ochroniarzem księżniczki Isy i widziała, jak przywracała ptaki do życia. Teraz czuje się winna za los tej wyjątkowej dziewczyny. Wkrótce statek ląduje na planecie Polok, a drużyna kieruje się do areny gladiatorskiej, gdzie Kora rozpoznaje legendarnego generała Titusa jako pijanego bezdomnego. Mężczyźni zabierają go do łaźni, w której przyznaje, że nie chce pamiętać o swojej przeszłości, ponieważ skazał na zagładę swoich żołnierzy. Kora oferuje mu szansę na zemstę, co przypomina mu, kim jest. Tymczasem schwytany agent rebeliantów zostaje przyprowadzony do admirała Attakusa. Wyznaje, że siły oporu mają swoją bazę na planecie Shiran pod rządami króla Lewitika. Attakus pozbywa się szpiega i wyrusza, by rozliczyć się z królem. W tym samym czasie statek Kaja ląduje na Shiran, gdzie są witani przez samego króla Lewitika. Kora dziękuje mu za gościnność i pomoc. Wkrótce rebelianckie statki dowodzone przez rodzeństwo Bladaxe przybywają. Devra jest wrogo nastawiona, zdając sobie sprawę z słabości swojego oddziału wobec sił admirała. Gdy dowiadują się o tym, co wydarzyło się na Welt, rebelianci akceptują propozycję Kory. Po tym Kai zgadza się walczyć u jej boku, ale najpierw musi dostarczyć ładunek. Tymczasem armia Attakusa dociera i atakuje planetę Shiran, pokazując, co czeka tych, którzy występują przeciw Imperium. Na koniec admirał każe zrzucić bomby, które niszczą całą planetę. Kai zabiera grupę do posterunku handlowego i prosi o pomoc przy rozładunku skrzyń, ale nagle skrzynie otwierają się i przekształcają w urządzenia do unieruchamiania ludzi. Wszyscy członkowie drużyny zostają uwięzieni, z wyjątkiem Gunnara. Okazuje się, że Kai jest łowcą nagród i od początku zamierzał ich zdradzić dla nagrody. Każdy z nich jest wart ogromną sumę, A Kora przewyższa wszystkich, gdyż jest poszukiwana w całym wszechświecie. Statek Attakusa przycumowuje w bazie, a admirał kieruje się na molo, widząc, kogo Kai dla niego przygotował. Przechodzi obok więźniów i zatrzymuje się obok Bloodaxe, którego nie spodziewał się zobaczyć w drużynie. Kai przekazuje farmerowi strzykawkę i każe wstrzyknąć środek uspokajający do głowy zatrzymanego i rozkazuje mu zacząć od Kory. Gunnar przeprasza dziewczynę, po czym wbija strzykawkę w głowę Kaja. Kora rozbraja pobliskiego żołnierza i otwiera ogień. Wkrótce Bloodaxe widzi, jak okręt flagowy admirała Attakusa otwiera ogień na statki oporu, zdając sobie sprawę, że jego ludzie są o krok od zagłady. Przywódca oporu pędzi na molo i dociera do kokpitu statku. Wskakuje na niego i pokonuje pilota, ale sam ginie od strzału. Tymczasem reszta grupy Kory została uwolniona i teraz mogą przeciwstawić się ogromnym siłom wroga. Powoli zyskuje przewagę dzięki zaistniałemu chaosowi. Statek traci kontrolę i spada w otchłań, podczas gdy Attakus pozostaje na małej platformie. Kora biegnie do niego i rzuca mu wyzwanie na pojedynek. Oboje wymieniają serię ciosów, w których nie widać zwycięzcy. Gdy walka nabiera tempa, Kora dzięki swojemu sprytowi jest w stanie przechylić szalę na swoją stronę. Toczyli zaciętą walkę, ale w końcu Kora zwyciężyła i rzuciła admirała w przepaść. Jakiś czas później wojownicy wracają na planetę Welt, podczas gdy Attakus zostaje odebrany przez imperialnych medyków. Na planecie Matce okazuje się, że jest androidem. Następnie pojawia się przed cesarzem Balisariusem i raportuje, że znalazł Korę. Władca wymaga, aby admirał stłumił rebelię i przyprowadził mu swoją córkę, aby mógł się jej osobiście pozbyć.